Cześć, tutaj Bartek Piasecki. W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób można zawężać grupy odbiorców w reklamach na Facebooku. Cześć, cześć. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób zawężać, czy też tworzyć takie kombinacje różnego rodzaju zależności między grupami odbiorców. Przejdźmy sobie na razie do tego, że utworzymy sobie kampanię. Niech będzie, że to kampania z celem rozpoznawalność. Przechodzimy sobie oczywiście tutaj do mm, zestawu reklam, jak to też pokazywałem już w poprzednich odcinkach. I to, co sobie teraz zrobimy, to oczywiście przełączamy na pierwotne ustawienia grup odbiorców, uży-, użyjemy oryginalnej grupy. No i co? Zaczynamy kombinować. Najprościej będzie nam to o, przedstawić na zasadzie szczegółowego targetowania. No i co teraz sobie zrobimy? Powiedzmy, że nasza intencja jest taka, że chcielibyśmy znaleźć osoby, jesteśmy firmą, która zajmuje się kredytami, czy też tematami związanymi z nieruchomościami, no i chcielibyśmy znaleźć klientów na te właśnie nieruchomości. Niech będzie w Polsce, żebyśmy już tutaj nie, nie kombinowali, bo to nie jest aż tak istotne. Więc to, co my sobie tutaj wpisujemy w pierwszej naszej rubryce, to jest to, że chcemy znaleźć kogoś, kto się interesuje nieruchomościami. W Polsce ludzi, którzy interesują się nieruchomościami, jest trzy do czterech milionów. Te cyfry na tym etapie nie są jakby aż tak istotne, chcemy po prostu pokazać pewną zacho- pewne zachowania tego, co będziemy za chwileczkę tutaj dodawali. No i mówimy OK, no ale to też chcielibyśmy, tutaj widzieliśmy, że są też inne mm, elementy związane z nieruchomościami, czy inne dane, które tutaj możemy sobie wykorzystać, czyli na przykład mamy tutaj zarządzanie nieruchomościami albo wycena nieruchomości. Super sprawa. Wycena nieruchomości, jeżeli ktoś się interesuje wyceną nieruchomości, no to nagle się okazuje, że już mamy tych osób cztery i pół tysiąca, czy tam, przepraszam, cztery do pięciu milionów. Dalej sobie lecimy dalej, wpisujemy sobie nieruchomości. No i w tym przypadku dajmy na to inwestycje w nieruchomości, inwestowanie. Super sprawa. Mamy już sześć milionów tych ludzi. No i nagle się okazuje, że mówimy sobie super. Czyli teraz tak naprawdę ja dotrę do sześciu milionów ludzi, którzy są zainteresowani tematyką y, nieruchomości. Dalej możemy sobie tutaj jeszcze dorzucić jakieś mieszkania, czy może kredyty. No w sumie jeżeli ktoś y, jest zainteresowany mieszkaniami, to też może być zainteresowani kredytami, czyli linia kredytowa. Dorzucamy to, no i tam mamy dalej sześć tysięcy. Więc to jest taka konstrukcja pierwsza reklam i wiele osób, i to jest jeden z takich pewnie częstych błędów, ludzi, którzy dorzucają sobie te, y, tworzą reklamę w taki sposób, kiedy mamy cztery zainteresowania, bo to są wszystkie rzeczy z cechy zainteresowania i w ten sposób puszczają reklamy do sześciu milionów ludzi. Oczywiście można powiedzieć, że to jest praktycznie jedna trzecia. Jeżeli podoba Ci się ten film, to zostaw reakcję i subskrybuj mój kanał. Będzie to dla mnie sygnał, że warto tworzyć kolejne materiały o tematyce marketingu i sprzedaży. Osób na, na Facebooku, do których dotrze, czy może dotrze taka reklama. No i teraz, czy to jest jakby najlepsza metoda i najlepsza możliwość, żeby to, to zrobić? Więc mamy tutaj też taką opcję jak zawężanie grupy odbiorców. Czyli w tym przypadku ja wykorzystałem inwestycje w nieruchomości, linia kredytowa, nieruchomości, wycena nieruchomości i pokazuje nam to, że mamy tutaj sześć i pół miliona ludzi. To teraz sobie zrobimy trochę inną kombinację, czyli ja to będę, żebyśmy mieli dokładnie te same rzeczy, ja będę dorzucał do zawężenia nieruchomości, czyli muszą pasować do, e, muszą również pasować do tego, muszą, linia kredytowa musi pasować również do tego, czyli zawężamy dalej. Jak widzicie, tutaj nam się tworzą takie rzeczy jak i, czyli i muszą pasować i muszą pasować. I ostatnia rzecz, inwestowanie w nieruchomości. Jeszcze raz sobie zawężamy, czyli robimy trzeci poziom zawężenia. Dobra. I teraz co się tutaj okazuje? Nagle w momencie, kiedy wprowadziłem tę kombinację, okazuje się, że takich osób już mamy milion dziewięćset do około tam dwóch milionów, czyli trzy razy mniej niż na początku. I teraz jak czytać tą logikę wśród tych osób? Tutaj chodzi o to, że musimy, znajdujemy osoby, które lubią, czy inaczej, są zainteresowane jednym z tych elementów, bo tutaj między tym nie mamy lub, i są zainteresowane również wyceną nieruchomości i również tutaj mamy dwa razy wycenę nieruchomości. Widzicie, jak mi sobie, sobie super zrobiłem i wam dalej tłumaczę. Nie zwróciłem uwagi, że mi się nie, nie wkleja to, co e, trzeba. Linia kredytowa. Dobra, szybko to poprawiamy. I druga, ostatnia rzecz, którą miałem, to były inwestycje. Czyli tu sobie dorzućmy inwestycje. Dobra. Inwesty. Było blisko. Dobra, inwestycje w nieruchomości, kasujemy wycenę. Inwestycja, linia kredytowa, wycena nieruchomości. Dobra, wracamy do tego. Mamy nagle sto dziewiętnaście tysięcy. No i co tutaj się yy, wydarzyło? Jak widzicie, nagle z sześciu milionów zrobiliśmy sto tysięcy ludzi. Trochę yy, nie do końca można powiedzieć, że optymistycznie, a może właśnie bardzo optymistycznie. Zróbmy sobie taki numer. No i teraz jest tak. Jak to teraz czytać? Przed chwilą mieliśmy sześć milionów, nagle mamy sześćdziesiąt razy mniej, tak, sześćdziesiąt razy mniej, e, mniejszą grupę odbiorców. I teraz to są osoby, które muszą być zainteresowane nieruchomościami, muszą być do tego według Facebooka zainteresowane wyceną nieruchomości, muszą być zainteresowane inwestycją w nieruchomości, czy to ma sens z punktu widzenia logiki, to jest jakby trochę mniejszy temat, i jeszcze linią kredytową. Więc teraz Szukamy jedynie osób, które spełniają te wszystkie cztery kryteria. Więc Facebook już teraz nie może powiedzieć sobie, że a ja znajdę trochę osób, które są zainteresowane tylko nieruchomościami, inne osoby, które są zainteresowane tylko wyceną nieruchomości, inne osoby, które są zainteresowane tylko inwestycjami, inne osoby, które są zainteresowane tylko kredytami, bo w tym przypadku może być tak, że ktoś jest zainteresowany kredytem, ale to nie jest w ogóle kredyt na nieruchomości, to jest jakiś, powiedzmy, że kredyt obrotowy dla firmy, totalnie niezwiązany z nieruchomościami. Jeżeli byśmy dali ten warunek jako nie i, tylko jako osobny, no to będziemy trafiali do ludzi, którzy są zainteresowani kredytami obrotowymi. Inwestycja w nieruchomości, może się okazać, że to będzie na przykład inwestycja w nieruchomości już w tym przypadku na przykład jakieś komercyjne, czy na przykład w biura, to też są nieruchomości w tym, w tym przypadku. Wycena nieruchomości może to być osoba, która jest na przykład agentem nieruchomości, no i oczywiście nieruchomości coś najbardziej ogólnego. Więc tworząc sobie taką kombinację, takie zawężenie, czyli części wspólne, bo i muszą pasować, i muszą pasować, i muszą pasować, i muszą pasować, dochodzimy do tego, że mamy po prostu bardzo precyzyjne grupy odbiorców, które zwiększamy prawdopodobieństwo, że to są osoby, które spełniają nasze wszystkie kryteria. Czy to jest dobre, czy to jest złe? To oczywiście tutaj jest kwestia marketingowa, zależy. Trzeba sobie to, to testować. Ja bardziej chcę Wam pokazać to na tej zasadzie, że gdybym usunął te mm, dodatkowe warunki, czyli wrócił do tego pierwotnego elementu, to nagle się okazuje, że osobami, które są zainteresowane nieruchomościami w Polsce, to jest trzy miliony czy tam cztery miliony ludzi. Jak dodamy kolejny parametr, to mamy sześć milionów ludzi i jeżeli teraz byśmy rozmawiali z punktu widzenia budżetowego, to pe- przy pewnym uproszczeniu, żeby dotrzeć do czterech milionów ludzi, potrzebujemy czterdzieści razy więcej pieniędzy, niż żeby dotrzeć do stu tysięcy. A jeżeli te sto tysięcy jest szansa, żeby lepiej performowały, czyli zaczniemy od mniejszej, bardziej precyzyjnej grupy odbiorców, no to chyba lepiej przetestować mniejszy budżet na takiej grupie odbiorców, niż od razu porywać się z ogromnym budżetem na to, żeby spróbować dotrzeć do praktycznie dwudziestu procent ludzi na, na Facebooku. Dobra, w taki sposób jesteśmy w stanie robić coś, co się nazywa zawężenie. Jeden z takich podstawowych mechanizmów targetowania, również bardzo potrzebny na pewno na, na LinkedInie, żeby łączyć te elementy i docierać do, do pewnych określonych osób, które tutaj mamy. Ja tutaj pokazałem dzisiaj samo zawężanie na zasadzie tych danych demograficznych. Jeszcze Wam pokażę później, w jaki sposób łączyć zawężanie z naszymi grupami odbiorców i wykluczanie też z naszymi grupami odbiorców. Więc to też zapraszam do kolejnego odcinka dotyczącego wykluczania. Trzymajcie się, cześć.